Hakuna Matata! To nie byle bzik!
Na morza dnie, na morza dnie, bo tam, gdzie sucho, może być krucho, posłuchaj mnie. Tak jest, wszyscy jak nic pójdziemy w odstawkę.
Pamiętaj, że moje szare komórki są stale zatrudnione, podczas gdy on swoich prawie nie używa.
Wciąż nas straszą, przezywają, dokuczają nam, są wstrętne. Trenuję przed rajdem samochodowym. Poza tym mówiłeś, że śpieszy ci się do hipki.
Ave Cezar, pozdrawia cię świeżo ugotowany nurek.
To tylko przedstawienie teatru amatorskiego, a nie Broad Rock.
Więc troski precz już nie chcę trosk.
Jeśli te myszy pokrzyżują moje plany, to pożałują, że w ogóle trafiły na tę wyspę.
Może pewnego dnia paru durniów spróbuję. Co jest, doktorku? Muszę zająć się swoją robotą.